Siemaneczko, Maryczki, to ja wasz ulubiony youtuber Felixo. No i dzisiaj zagramy w Crash Bandicoot 4. Najwyższy czas, drugi odcinek czek już. No więc to by było na tyle. Zaraz się widzimy, jak się załaduje. Dobra, jak widzicie, już jest wszystko git. Kontynuuj. Nowa, znaczy czekajcie. Czekajcie, zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, udało mi się. Więc lecimy. Dobra, szczyt obłędu. Nagrywam to dzisiaj, czyli że 20 chyba któregoś lutego. No, 22 lutego. Znaczy nie 22 lutego, tylko no, nieważne, dobra. 27 lutego, niedziela. Przepraszam was. Czyli tego samego, kiedy powstał odcinek pierwszy, odcinek Crash Bandicoot. Więc no. Lecimy dur. Nie no, i tak za przypomnienie stawcie łapkę w górę, subskryba. No i lecimy dalej. No, jestem ogólnie w pokoju z moją kuzynką. Nie, więc dobra. Czekajcie. No powiedz cześć.
Cześć.
No, to jest Polix. Znacie. Bo już ma dwa wyświetlenia na filmie, więc to dla niej jest nowość.
Ale tak w ogóle się nazywam Pola.
No Polix, Pola. Ksywa. Nie, więc chcę tylko powiedzieć, że jutro będzie special. Dlatego wbijajcie na kanał. Powiedz Pola, o której godzinie będzie ten special?
Nie wiem, Felek, nie wiem, o której wymyślę. Albo o 19.
No nie, po prostu ja nie wiem, ale powiedz po prostu o której.
O 19 albo o 10, albo o...
Nie no, żart. Ja wiem, o której będzie special. On będzie o 20. Tak, więc bądźcie na kanale o 20.
Ja też może będę.
Raczej nie będzie.
Ale jutro Felek też z tobą jakieś odcinki będę nagrywać.
Tak, będzie. Jutro też Pola ze mną nagra odcinki. Więc no. My lecimy dalej.
Czekajcie, zaraz się widzimy. Dobra, powiedziałem kuzynce, żeby tak cały czas nie gadała. Bo to... A, i zostawcie łapkę... O kurczaczki! Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo jutro o 20 będzie special. Zapraszam was, bo będzie się działo. No. Zobaczymy. Dzisiaj przejdziemy do drugiego świata, bo o wiele co... No, wiem. Kurczę! O, tu jest etap bonusowy. Czekajcie zaraz, bo kuzynka chce ci powiedzieć. A, bo ogólnie taka akcja, że mojej kuzynce się zgubiła ładowarka i znalazła ją. Nie? Dobra. Trzeba 12 skrzynek.
Zaraz wracam.
Okej. Trzeba 12 skrzynek tutaj. A i hop. Ui, ale w ogóle przyznajcie, że dobra gra. Bardzo dobrze stworzona. Bardzo wam ją polecam. Kosztowała 250 zł na Switcha. Więc nie wiem, jakie będą problemy. Ale no... No dobra, więc gramy dalej. Wow! Zginąłem! Ajajaj, karamba! Ale dobrze, że miałem tutaj checkpointa. Więc lecimy dalej. Dobra. Ogólnie widziałem u Sarge'a, że trzeba tutaj, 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 tutaj i po kryształ iść, więc no spróbuję to zrobić. Oj, dobra. Za wcześnie skoczyłem. Nie skomentuję tego. Niestety za wcześnie skoczył, no i zginął. A te... Nie skomentuję tego. Po raz drugi, czy tam trzeci zginąłem raz. No, ale chcę tylko powiedzieć, że na razie tych tutaj nie zbieram, bo później zbiorę. Tak będzie bardziej...
Fuck, fuck, fuck! Kurde, spadłem znowu, więc no. Powiedzmy. Dobra, widzowie, jak mi się uda, to widzimy się. Widzowie, udało mi się to, ale zginąłem. Ale kryształ tam chyba...
Ja pierdzielę.
Ale kryształ mi się chyba zachował. Nie wiem, ale...
Ale możesz mi to przyczepić?
No ja nagrywam, no. No dobra, więc nagrywamy dalej. Dobra, a ja chyba z tym będę miał problem, więc... Jak to zrobię, to się widzimy na pewno. Dobra, widzowie, udało mi się, więc... Teraz czas na... Czas na skrzynki, chciałem powiedzieć. No niestety. Dobra, nie będę zbierał tych skrzynek. Lecimy. Walić te skrzynie. O, jakaś nowa maska. Ba uga buga aku aku i teraz jakaś nowa. Super. 7 minut się nagrywa. Co to za demon? To jest demon, chyba pilnuje tej maski. Lagi, ała. Więc ja uciekam. Dupę w troki. <laughs> Bo w takim, o kurczaczki, jasna, ciasna, klociasna. Dupiasta. Ale on to zapitala, że ja... O! Punkt kontrolny. Nieźle. Chociaż to mi pomoże. Dobra. Pyk. Nieźle mi idzie. O kurczaczki, jasno, ciasno, kurczaczki!
Pięć dużo tych warkoczów.
Dobra. On chyba kurczę, dalej mnie goni. Nie chcę aż tak zginąć, bo już jestem daleko. Daleko powiedziałem. Wow, 78 na 86. No, więc bardzo dobrze poszło. Niestety nie udało się zebrać wszystkich kryształów. Ale zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo jutro będzie co? Special. Tak, o 20 będzie. Więc o 20 będzie premiera special, więc wbijajcie na kanał.
I co? Nagrałeś?
Sorry, musiałem zrobić cięcie, ale sobie tutaj. Dajcie no. No. Jakiś portal, nie wiem, do jakiegoś wymiaru. Nie wiem.
The kind we keep shut. We have to go through, find my siblings, and fix this before some putz with a big evil plan and a bigger ego does something monumentally stupid.
O. Będę cichej na takich cutscenkach.
Pave the way for our bright future. Once my rift generator is complete, dominion over all of time and space will be within our grasp.
Pigeon, Embryo, you had some little projects you wanted to tell me about?
Yes, my mechanical marvel will hypnotize you and I. And my potion will make me and them unstoppable.
Right, yeah, fine, sure. Have fun with your ray guns or whatever.
Hasten your steps. By my calculations, our enemies are already moving against us, and we will prevail.
Jak widzicie, cutscenka jest. Zapowiada się fajnie ta gra. Więc no. Zobaczymy, co teraz będzie, jaki etap teraz. Ale akurat jutro on będzie. O. Doskonałe! No i co? Jakiś wymiar. Super. Ja mam do niego się udać. Czekaj, X. No, a w jutrzejszym sobie odcinku pogramy Jutro w jutrzejszym odcinku pogramy Koko. No więc to by było na tyle. Ja byłem Felixo. Wbijajcie jutro na kanał o 20, bo będzie premiera. Siema! Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i to by było na tyle. Cześć!